Witam was dzisiaj, żegnam was jutro na moim kanale. Tylko takie cuda są. Ja jestem Żyłka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, zaczynamy daily. Dziś, jak widzicie, już 1 grudzień. 1 grudzień wita nas. Także pierwsze, co oczywiście robimy, to wyjmujemy sobie czekoladkę z naszego kalendarza adwentowego. Także ja sobie konsumuję i do was wracam. Wróciłem sobie ze szkoły, ogarnąłem tu wszystko, no i zaraz w sumie zobaczycie, co dla was wymyśliłem, ale przed tym zrobię sobie jeszcze kawkę, jak to w zwyczaju mam. Jak widzicie, chwilę czasu minęło, ciemno się zrobiło i jest ulewa, powiem wam. Ulewa, ależ to wielka. Słuchajcie, no i co? Chciałem chwilkę z wami pogadać i powiedzieć wam, jak to wszystko będzie wyglądać, jak będzie wyglądać grudzień. Także zaczynając od 1 grudnia, dziś mamy 1 grudnia, chcę podzielić ten miesiąc na 4 kwartały. 4 w sumie, no podzielić na 4 części, że tak powiem, które będą się składać z około 10, no 7 filmów. Ale to myślę, że tam w to was nie wprowadzam, bo ja sobie to podzieliłem. Jeżeli chodzi o takie kwestie po prostu informacyjne, to chcę wam powiedzieć, że daily vlog codziennie będzie się pojawiał do 31 grudnia. Potem zobaczymy, co potem. I będzie się pojawiał odcinek z gry co 2 dni, może wyrobię się codziennie, a jak się nie wyrobię, to nawet co 3 dni. Ale te odcinki z gier będą częściej w grudniu na pewno niż po prostu są to zwykle. No i myślę, że to wam wszystko powiedziałem. Będą fajne odcinki, szykuje się dużo fajnych odcinków. Myślę, że po prostu musicie oglądać. Proszę subskrybować, lajkować i będzie się działo. Do końca roku wbijamy 1000 subskrypcji. Teraz jestem tu, mówię wam to 1 grudnia. Do końca roku 1000 subskrypcji na kanale Żyłka 77. Robimy to! Chcę również stworzyć nową serię Minecraft oraz otworzyć dla was serwer. To wszystko w tym roku. No i co? Ja po prostu idę sobie już montować filmik. O, patrzcie, tu koty zrzuciły. Jak widzicie, nasz kalendarz, który jak na razie stoi tutaj na parapecie, oraz Mikołaja. Oj, oj, oj.
Pyk, pyk, pyk. Zrzuciły koty, ale już niedługo tutaj będzie stać choinka i już niedługo filmik z tego. Także lecę do montowania. Słuchajcie, mam nadzieję, że przybliżyłem wam trochę ten miesiąc i że spędzicie go ze mną oraz zasubskrybujecie i zostaniecie trochę dłużej. Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Ja byłem Żyłka. Mam nadzieję, że spodobał wam się mój kanał. Cześć.